Witajcie, witajcie ludkowie, ja jestem... A to jest drugi odcinek z... <laughs> Co? Z Mineglobu. Tak, z Mineglobu, Minegloba, jakkolwiek się tego nie czyta. Wiem, że tego chcieliście, mnóstwo osób pytało się mnie na serwerze, czy kiedy będzie kolejny odcinek? Tak, i nie tylko to. I słuchajcie, prosiłbym was o jedną rzecz. Jak piszę, że witam na czacie <laughs> Minegloba, odpiszcie, możecie odpisać, nie zabraniam, ale nie spamujcie za żadne skarby, jeżeli nie odpisuję. To znaczy, że albo awczę, albo robię coś ważniejszego, albo mam tak nieludzki spam, że nie mam czasu wam odpisać. To są trzy jedyne opcje, przez które wam nie odpisuję na czacie, pamiętajcie o tym. I teraz tak. Chciałem nadmienić jeszcze jedną sprawę. Jako że mnóstwo, naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo osób pytało się o te dotacje, o te donaty, jak zawisnąć na tej tablicy, której tak naprawdę jeszcze nie ma. Stwierdziłem, że żeby miejsce na tej tablicy jednakowoż było na te wszelkie fanarty, zrobimy coś takiego, że dotacji nie będzie na tablicy, chyba że, czekajcie sekundę, ile mamy żelaza, powiedz mi. Żelaza trochę mamy. 5 żelaza mamy. To w takim wypadku, czekajcie, to coś zaraz wykombinuję. Dwie skrzyneczki albo od razu trzy walne, tak na wszelki wypadek, bo tych dotacji od was jest mnóstwo, po prostu mnóstwo! Stwierdziłem coś takiego. Zrobimy hopper, zrobimy skrzyneczkę, którą postawimy gdzieś koło lawy. Może koło lawy niekoniecznie. Hom, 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 hom.
No daj mi tą skrzynkę.
Cicho tam, pani. Zrobimy tak. Ty tam przygotuj troszkę stone'a. No dzięki, naprawdę dzięki, mój drogi. Tutaj będzie hopper, tu będzie skrzynka. Czyli tak. Myk, myk, myk. I zrób tabliczkę i napisz hopper na datki. I teraz tak.
Kurdie.
Zrobimy w ten sposób. Każdy, kto chce dać jakąś dotację, tak zwaną, jakikolwiek item i zaistnieć na tej ścianie, niech swój item wcześniej nazwie w kowadle. Nazwie nazwą swojego niku. I jeszcze, żeby tych tabliczek, żeby tych dotacji nie było zbyt dużo, bo jednak trzeba ograniczyć trochę tą liczbę, dostawaliśmy naprawdę mnóstwo rzeczy. Mnóstwo rzeczy, które tak naprawdę dzięki nim moglibyśmy przestać tutaj na serwerze grać, bo mielibyśmy totalnie wszystko. Dzięki. Dzięki. Dzięki, ty wredny rudy, ty.
A ciekawe, jak wygląda rudy ten, czekaj, nie Zoakark, tylko Zoroark, o właśnie, już przez ciebie mi się myli. Widzisz, jaki zły jesteś. Ciekawe, jak wygląda rudy Zoroark. W każdym razie, żeby tych dotacji nie było zbyt dużo, a żebyśmy my mieli po co na serwerze grać, to tak naprawdę to wszystko, co nam narozdawaliście przed odcinkami, na odcinkach nie, w każdym razie między tymi dwoma odcinkami, kompletnie eliminuje nas, że tak powiem, z gry na serwerze, nie mamy już tutaj kompletnie co robić. Z tego też względu zrobiłem pustkę, za co Zoakark chciał się powiesić. I teraz tak, jeżeli tu wrzucacie tutaj coś, prosiłbym was, żeby były to rzeczy typu ewentualnie diamenty, ewentualnie złoto, żelazo czy inne surowce. Czy nie wiem, czy jakieś miecze, kilofy, czy coś tego typu, ale żeby było to nazwane waszymi nikami. W innym wypadku nie pojawicie się na tablicy. Tablicę będziemy budowali w tym odcinku albo w następnym. Bo naprawdę te datki trzeba koniecznie, ale to koniecznie ograniczyć, bo to, co ja, taki spam jaki my mieliśmy, to po prostu aż... <laughs> Tak, super. Tylko czemu to nie schodzi do skrzyni? O co chodzi?
Bo cię nie stać.
A nie jest.
Zepsułeś wszystko.
Czekaj. O co chodzi? Schodzi czy nie schodzi? Schodzi czy nie schodzi? Halo. Czekaj, zrobimy inaczej. Aha.
Właśnie, bo zablokowałeś.
Ale czemu to było w stonie?
Bo zrobiłeś dwie skrzynki. Mam pomysł.
Okej, czekaj, zrobimy inaczej. Postawimy półpytkę. Postawimy półpytkę koło tego hoppera. O właśnie. A hopper... Niech, dzięki, Zoakark, nie musisz naprawdę. A hopper pójdzie tak. Ale co ty robisz?
Ogrodzenie. Ogródek chcę.
Okej. I teraz. Może nie to, tylko kobel. Wpada? Wpada, przepada. Okej. I działa. Działa, jest elegancko, tylko tutaj jest dziurka. Jakbyś nie... Albo dobra, będziemy mieli dostęp do skrzyni, czy nie? Nie będziemy mieli, tak. To zamuruj to. Częścią wizualną zajmiemy się kiedy indziej, a w międzyczasie zacznijmy coś robić, bo pieprzymy 7 minut i nic kompletnie nie zrobiliśmy. Tak, także reasumując, jeżeli wrzucacie tutaj coś, wrzucajcie diamenty bądź inne surowce, które można wykopać ze stone'a, ewentualnie miecze, czy coś, co naprawdę nie przeszkodzi nam w dalszej rozgrywce, nie ułatwi nam zbytnio dalszej rozgrywki. No, ewentualnie delta. Delta zawsze na propsie. <laughs> Tak, tak?
Tak.
No dokładnie. I w dzisiejszym odcinku, na wstępie. Dostałem kolejnego fanarta, kolejny fanart pojawił się w tym momencie na ekranie na Zoakarka, który już odszedł, więc nieważne. Jest to od Kseposa?
Ksephosa chyba. Jeżeli wymawiam źle twój nick, to przepraszam bardzo, ale no jakoś tak wyszło. I słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa. Nagrywaliśmy jeszcze jeden odcinek z tej serii, aczkolwiek to był odcinek do Zoakarka. Stwierdziliśmy, że będziemy nagrywali teraz jeden odcinek do mnie, drugi do niego i tak na przemian i na przemian. Z tym, że coś mi się schrzaniło i na jego odcinku wybudowaliśmy właśnie oto taką faremkę, która pozwala nam nie głodować. Dzięki niej mamy cokolwiek do jedzenia, nie musimy się palić w lawie, wieszać czy cokolwiek innego, żeby odnowić sobie głód. To po pierwsze i po drugie mamy trochę itemów na zadanka, które między innymi w dzisiejszym odcinku chciałem wykonać. Także co? Ty to sobie zbierz tutaj i ja polecę już na dół wykonywać powoli zadanka. Chciałem sobie...
Beze mnie jak zwykle.
No bez ciebie, bo ty jesteś taki rudy. Ty jesteś murzyn, który...
Ty jesteś niebieski, co? Nie mówię nikomu o tym.
No dobra, ale rudy jest gorszy od niebieskiego. <laughs> Nie no, żartuję.
No, rasista.
Żeby nie było, nikogo nie obrażam.
Rasista, nie.
Lista zadań. Tak jak widzicie, trochę się to rozrosło się tutaj, w tą stronę.
Potwierdzone info.
Wyspa rozrosła się o kilka drzewek. Zoakark tutaj powiększył o kilka drzewek. Swoją drogą nawet spoko. Czyli tak, 64 kobla. Na bank to gdzieś mamy w skrzyni. 64 kobla. Dalej. 5 jabłek. 5 jabłek to ja schowałem sobie w Ender Chestie, który jest na spawnie. Co by Zoakark ich nie wpierdzielił, jak to miał w zwyczaju do tej pory. Co byśmy mieli właśnie na to zadanko, to za chwilę po to pójdziemy. 64 zboża. Tego Zoakark nie miał jak zjeść, bo zboże się jeść nie da.
A co? Mam chlebek.
Co dalej? 64 kaktusów i 64 trzciny. No, na to nas akurat chyba w tym momencie nie stać. No pewnie, że nas nie stać, ale pójdziemy na spawna po te 5 jabłek. I uwaga, nie będę 5 FPS-ów. Nie no, nawet nie jest źle. Raz, dwa, trzy, cztery, 5.
To mi to znika.
Dom. I przy okazji odłożę całą resztę jabłek, które są od Andrzeja, o ile się nie mylę. Także dzięki za to. Odkładamy całą resztę tutaj. I teraz, żeby Zoakark mógł sobie stworzyć, znaczy wykonać swoje zadanka swoje też dzięki tym itemom.
Patrz, jak to wygląda.
I teraz tak. Jak to się wykonywało to zadania? Czekaj, może będzie tu gdzieś napisane? Nie będzie napisane.
Zadanie wykonane i ID tego zadania.
Zadanie wykonane 1. O, proszę bardzo, zadanie wykonane to było to z koblem, zadanie wykonane 2 to było z jabłkiem i zadanie wykonane 3 to było to z... Aha. Aha, czyli nas wycyganili, tak? No, no trudno. W każdym razie <laughs> 10 węgla, jedno ciasteczko i 15 chlebka. Te itemki nam się totalnie nie przydadzą, ale no cóż, najwyżej będzie na rozdanie kolejne. Tak jak to się zdarzyło dzisiaj rano, bo mieliśmy tych itemów od po prostu Nie powiem czego, od zasrania, niech będzie w ten sposób. I słuchajcie, w poprzednim odcinku powiedzieliśmy, że wykopiemy się na powierzchnię. Zobaczymy, czy da się wykopywać na powierzchnię. Dużo osób mówiło różne swoje opinie propos tego, że da się wykopywać, nie da się wykopywać i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj sprawdzimy ten mit. To po pierwsze, po drugie, jeżeli da się wykopać na powierzchni i da się nad powierzchnią budować, no to problemu nie będzie. Jeżeli natomiast... No i słuchajcie, tak wgrałem sobie moda Dynamic Lights, pozwala to, dużo to ułatwia, przede wszystkim w nagrywaniu odcinków. Jeżeli nagrywam odcinki i montuję w Vegasie, który ściemnia obraz, bardzo ułatwia mi fakt, że trzymam taki hełmik złoty na łebku i rozświetla mi to ekran, jeżeli jest to niedozwolone. Pytałem się kilku administratorów, ale oni chyba nie mówili, że jest to zabronione. W każdym razie, jeżeli byłoby to zabronione, napiszcie mi o tym w komentarzach albo jakkolwiek się ze mną skontaktujcie. Dobra, wykopujemy się na górę. Co jest?
Ja mam pomysł.
Co jest? Aha, no to mi totalnie krzyżuje plany.
Co się stało?
Można rozkopać do samej góry. Aha, nie, dobra, nie będzie aż tak koszmarnie. Można się wykopać na powierzchnię, tak jakby. Aczkolwiek nie można wyskoczyć poza poziom, już mówię, poza poziom 206. W górę nie można pójść ponad poziom 206.
Biegnę do ciebie.
No to słuchajcie, w takim wypadku zrobimy w ten sposób. Ja tutaj mam plany co do tej groty, ale żeby zrobić tą grotę, potrzebuję mieć na powierzchni pewną budowlę. Znaczy, to tak się wykoncepcjowało w moim umyśle, prawda?
Posuń się.
I żeby wybudować to, co chcę...
Posuń się.
Cicho tam, pani, ja tu się produkuję, a ty mi przeszkadzasz. <laughs> Co ty robisz?
Sprawdzam obalenie mitu, daj mi.
<laughs>
Daj mi to. Ja to już wszystko zrobię.
W każdym razie, tak jak powiedziałem, potrzebuję kilku kratek powierzchni i do tego będę potrzebował wykopać no, dosyć spory obszar, jakim jest cała ta grota. Wykopać dookoła, żeby móc, prawda, coś wybudować na tej samej górze. I do tego celu, na odcinku tego nie robił nie będę, ale zrobimy to na live'ie. Live'a zapowiem na Facebooku, nie będę go... Gdzie ty się tepasz? Po co się tepasz?
Bo muszę wrócić jakoś, nie chcę się wracać.
Okej.
Iść po tych schodach.
Live'a nie będę zapowiadał na YouTubie, live'a będę zapowiadał, kiedy dokładnie będzie. Będę go zapowiadał na Facebooku, także jeżeli chcecie być na live'ie, Może się załapiecie na samego live'a, na pogadanie ze mną na live'ie. Wielokrotnie siedzę na TS-ie i pewnie na live'ie też będę siedział na TS-ie. Także może pojawicie się na live'ie, wasz głos, może to, może tamto. Zobaczymy, w każdym razie wejdźcie na Facebooka i na Facebooku patrzcie, kiedy będzie live, bo na live'ie będziemy kopali wszystko to, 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 o to, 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 takie, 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 no. Żebym mógł wykopać to, czego potrzebuję do tego swojego projektu, że tak powiem. No bo na odcinku zajęłoby to po prostu zbyt długo. Tak, a live'y są od tego, żeby robić takie nudniejsze, dłuższe rzeczy. <laughs> Może niekoniecznie nudniejsze, ale na pewno dłuższe. Tepnę się na dom, po co ja schodzę pieszo. Ludu. Dobra. Czy jakiś plan jeszcze na dzisiejszy odcinek mamy?
No nie wiem.
Co ty się tak uśmiechasz? Co ty tak jakoś dziwnie...
No zgadnij.
Co ty tam majstrujesz?
Kurde!
Coś mi nie pasuje, czekajcie, bo on coś dziwnego robi. Jak on się uśmiecha mówiąc coś, to wiesz, że coś się dzieje.
No kurde!
Co ty tam odwalasz?
Powiedzmy, że coś fajnego.
No właśnie się boję, czy fajnego, czy nie fajnego. Aż pójdę tymi schodami, które trzeba by zabić i ich autora również. Nieważne.
Czyli ciebie?
<laughs> Nieważne, nieważne. Tematu nie było tematu.
Samobójstwa.
A swoją drogą, co ja mam tutaj zamiar wybudować? Na powierzchni będzie taki klimat postapokaliptyczny, że tak powiem. Co ty odwalasz? <laughs> O co chodzi? Co on odwala? Dobra, wolę nie wnikać. Na powierzchni będzie taki klimat postapokaliptyczny. <laughs> Przestań, bo się nie mogę przestać śmiać. I będzie to taki klimat, że zostaliśmy niby panie. No. Nieładnie tak się na mnie zacząłeś. Przy okazji ktoś dał mi ten miecz, już nie pamiętam naprawdę niku, przepraszam, ale nie pamiętam niku za cholerę. Tego tyle było, tyle było tych datków, że nie pamiętam niku, wybaczcie. W każdym razie ktoś dał mi miecz i się zapytał, czego użyję na odcinku. Użyłem. <laughs> Nie ma za co. Chyba Isiroki? Czy coś takiego? Taki nick? Chyba tak, nie wiem. Wracając do tematu. Jaką mam wizję na to miejsce? Na powierzchni coś się wydarzyło, zostaliśmy zepchnięci do podziemi, dlatego na powierzchni zmienimy sobie, ogólnie zmienimy sobie na całej grocie, prawda, biom, na jakąś mesę albo hel.
O kurde.
Nie taki hel, że hel nad morzem, tylko hel, że piekło, że nether. I z tej też racji na powierzchni wybuduje się coś takiego postapokaliptycznego, takie rozwalone, coś tam tutaj dirt, tutaj glas, tutaj jakieś coś tam, wybuchy, dziury i tak dalej, i tak dalej, te pościgi, te wybuchy.
A pod ziemią będą kanały, do których zostaliśmy zepchnięci, coś ala klimat Metro 2033. Nie wiem, czy któryś z was grało, może tak, może nie. Pewnie część z was grała. No więc zostaliśmy zepchnięci do podziemi, zostaniemy takimi wojowniczymi żółwiami ninja, którzy będą mieszkali w podziemiach, którzy będą mieli swoje pokoiki w podziemiach, w kanałach i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak to wyjdzie, może wyjdzie fajnie, może nie. Zobaczymy. W każdym razie tego typu mam plan. No.
I właśnie rozwaliłem klocka ponad to. Mit obalony, można wyjść.
Czekaj. Znaczy, wiesz, klocka rozwalić to można, tak? Znaczy, ja nie wiem jak ty, ale ja klocki spuszczam, nie je rozwalam. Ja się nim nie bawię. W każdym razie... Co ty robisz? Ja się do ciebie tepam tam na górę. Pokaż, o co ci chodzi.
Chodź na dom. I po schodkach rzucamy ten tłuszczyk.
<laughs> Dzięki, ale przynajmniej nie pokazuj mi tego swojego tyłka. Bo mi zasłaniasz tak trochę.
To ma większy tyłek.
Ty, nadal ja. Nadal ty.
Taka prawda.
<laughs>
Gryplim jest... Gryplim ma przysłowie. Najpierw masa, później masa.
Tak. Najpierw masa, potem masa. O Boże, ale wiesz co, po tym odcinku to ja z masy zrzucę nie wiem ile kilo, w każdym razie dużo, bo jest tak gorąco u mnie na dworze, a ja siedzę przy zamkniętym oknie, żeby nie było słychać samochodów przejeżdżających u mnie pod blokiem, że masakra. Jest tak gorąco, tak koszmarnie, a jest, przypomnę, 23 kwietnia, a to nie jest tak dużo. To nie jest tak wcześnie, wbrew pozorom.
Czekaj.
No i co? No i co?
No i patrz do góry. Rozwaliłem to.
Co rozwaliłeś?
I kliknij sobie teraz do góry. Tutaj się nie pojawi klocek. Właśnie.
Ale nie ogarniam. Czekaj, weź to pchnij, czy coś.
Kurde.
Ale słuchaj, na górze rozwalać można, tylko problem jest w tym, że...
Czekaj tam. Muszę najpierw tutaj coś porobić. Dobrze. Kurde, dźwigni już nie mam.
Nie ogarniam, co ty robisz. Nie ogarniam naprawdę, co robisz.
Ja próbuję obalić mit, który już powinien być dawno obalony, ale nie stać mnie.
Obalić to, co możesz, co najwyżej flachę.
Postawić ci?
Co?
Blachę.
Flachę jak najbardziej, może być. Już mogę. Już prawnie mogę pić.
Kurde. Nieprawda. I tam się nie daje alkoholu. No.
Tutaj pićku, czekajcie, to zobaczymy, co ten, prawda, lis, wilk, czy czymkolwiek z rolarki są, kombinuje, a w międzyczasie się napiję.
Kurde. Piję.
No teraz dobrze. Kurde. A jeszcze muszę tutaj.
No, także już się napiłem.
Włącz się.
I nadal nie ogarniam, co ty robisz.
Czekaj. Trudne mechanizmy.
Najpierw musisz włączyć to, żeby to się...
Twój styl. O. No.
No i okej, i co?
Czekaj.
Co w związku z tym?
Teraz. I teraz tak. Właśnie wykopaliśmy się na powierzchnię.
No ale... Człowieku... Widzisz tą dziurę tutaj? To ja ją całą wykopałem kilofem.
I teraz nie można zalepić.
Wiesz o tym?
Tu sobie kliknij prawym na to wszystko.
Oj.
Tam nie można budować.
No ale to się skopiamy kilka kratek w dół na live'ie. To wszystko będzie na live'ie. Zobaczysz? Zobaczysz. Tak?
Będę.
Będziesz. Mam nadzieję. I mam nadzieję, że ktoś z was też będzie równocześnie będących na odcinku.
Żartowałem.
Także co?
Nie idź jeszcze na homa, zostań tam. Ja coś spróbuję zrobić. To będzie coś szalonego w twoim stylu. Wiesz co to za styl?
Okej.
Będzie samobójstwo.
Słuchajcie, dobra. Niech ten się do mnie tepa i samobójstwo palnie na koniec odcinka i w następnym odcinku pójdziemy albo do Netheru, albo po coś tam, albo będziemy robili magazyn, albo coś, zobaczymy w każdym razie.
Postaw tu coś. Postaw tu coś.
No.
Dzięki.
Nie wiem, czy możesz się tam tepać.
Nie ma. Pewnie tak.
Nie możesz, no widzisz.
To wejdę pistonami. Czekaj.
Nie, już, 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 spokojnie, nie śpiaj tyle. Nie wiem, czegoś się nawciągał, czy to był towar od Cinu, który mi...
To od Melona. Polecam.
Może, no dobra, mniejsza o to. Słuchajcie, w następnym odcinku albo wykopiemy magazyn, albo... Nie, do Netheru to pójdziemy kiedy indziej. Albo zrobimy coś innego, ale pamiętajcie, że wszystko, co zrobimy w następnym odcinku, będzie na kanale Zoakarka, który jest podany w opisie. Wszystko, co się dzieje na Mineglobie w naszych odcinkach, będzie się pojawiało na jednej i tej samej playliście, co prawda, ale będzie to rozgrywało się na dwóch różnych kanałach, także no. Także możecie tam do niego pójść i subnąć i będziecie widzieli, kiedy wstawię odcinek.
Mój pomysł.
Także co? Aha, i pamiętajcie wysłać fanarty na Facebooka. A propos fanartów, wszystko jest napisane w opisie, także czytajcie i wysyłajcie fanarty. Dobra. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w jakimś następnym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. Chyba się już powtarzam.
Tak.
Tak, powtarzam się. <laughs> W każdym razie dzisiaj był ze mną Zoakark. Na razie i cześć.
No siema.